Jedziemy drogą, która dzisiaj jest e, polną, nieważną drogą, czy mało istotną drogą, a za chwilę będzie bardzo ważną drogą, bo e, na tej drodze e, autostrady wybudowały wiadukt. E, Jak spojrzycie Państwo w prawo, to tam, gdzie te duże drzewa, planujemy budowę Centrum Innowacji. Mamy tam około sześciu hektarów. W tej chwili jest zrobiona już nowa koncepcja Centrum Innowacji większego, około trzy tysiące dwieście metrów powierzchni. Proszę Państwa, jesteście jedni z pierwszych, którzy przejadą się nową autostradą A dwa. Cztery godziny do Berlina. Pojedziemy kawałek w kierunku Warszawy. I to jest ten wiadukt nad drogą przed nami, to jest wiadukt nad tą drogą, którą jechaliśmy. Prawa strona to jest teren gminy, te drzewa, które Państwo widzicie, to jest teren gminy i tutaj, tak jak powiedziałem, będziemy mieli Centrum Innowacji. Zobaczcie Państwo, jak będzie pięknie widoczne z y, autostrady. To, co Państwo widzicie tam dalej po prawej stronie, to jest już obwodnica Grodziska. Proszę zwrócić uwagę, mamy na terenie gminy siedem wiaduktów. Każde, nawet polne drogi udało się nam wrzucić do projektu, żeby zrobili wiadukt. I od tego miejsca zaczyna się park rozrywki, teren parku rozrywki. Tam mamy Kłudno Stare, park w Kłudnie Starym. Do samego parku w Kłudnie Starym cały ten teren ma być zagospodarowany na park rozrywki.
Witamy w pierwszym parku tematycznym w Polsce z ponad dwudziestoma pięcioma zaskakującymi atrakcjami, w którym historie ożyją na Twoich oczach, w którym poznasz wiele mitów i legend z całego świata. Zanurkuj w pełnym radości parku wodnym. Baw się, pływaj, ślizgaj się z przyjaciółmi i rodziną. Odwiedź najbardziej atrakcyjną część Adventure World.
Park Adventure World Warsaw. Codziennie, przez cały rok, dla całej rodziny. Żeby uwierzyć, musisz tego doświadczyć.
Czekamy, aż się skończy już ta budowa autostrady, bo ona powoduje bardzo dużo roboty w drogach, ale od przyszłego roku z panem starostą umówiliśmy się, że na terenie gminy Grodzisk Mazowiecki nie będzie żadnego brudnego, krzywego znaku, będą pobocza robione, wykaszana trawa w rowach, po prostu ma być już światowo. Projektowanie tej drogi trwało prawie dwa lata. Zobaczcie, to trudno to nazwać, to jest taka asfaltowa ścieżka szersza, która umożliwia mieszkańcom tego, tej części Izdebna jakiś dojazd. Chcę wam powiedzieć, że ci mieszkańcy byli naprawdę odcięci od świata i mieliśmy z tym olbrzymi problem. To jest to, co zrobiliśmy, to jest połowa szczęścia. Jeszcze trzeba zrobić tą drogę poprzeczną, która też ma około kilometra.
Samochód pożarniczy, o którym, który zobaczymy za chwileczkę, został przyprowadzony miesiąc, niespełna miesiąc temu. Środki, finansowanie z trzech źródeł, osiemdziesiąt tysięcy z, od marszałka województwa, sto pięćdziesiąt tysięcy z zarządu wojewódzkiego czy zarządu głównego Ochotniczych Straży Pożarnych. To resztę zostało sfinansowane z środków gminy. W tej chwili go doposażamy i za chwileczkę będzie włączony do podziału bojowego. Korzysta O S P ze starego samochodu, który już jest bardzo pełnoletni, ma około trzydziestu lat, ale będzie ta straż utrzymywała dwa samochody z uwagi na położenie w pobliżu autostrady. Będzie to jednostka, można powiedzieć, ochotnicza, pierwszorzutowa w przypadku zdarzeń na autostradzie, oby takich było jak najmniej.
Podświetlenie jest górne, w środku, wszystko w LEDach.
Pięknie.
To już takie super wykonanie samochodu. Na wypadki mamy tutaj jest piłę do cięcia betonu, metalu. No i tylko mamy jakiegoś chuligana takiego do tego, a nie mamy jeszcze tego sprzętu. Przydałby się.
Po prawej stronie park, który nie jest własnością gminy, ale ja bardzo bym chciał, żeby ten park stał się własnością gminy i żebyśmy tu zrobili takie fajne miejsce rekreacyjne dla całego tego rejonu.
Wielki problem, który mamy, czyli polegający na tym, że jest wiadukt zamknięty, więc musieliśmy puścić samochody przez dzielnicę Łąki i samochody jeżdżą w tej chwili tą trasą. Jest to bez wątpienia duża uciążliwość dla mieszkańców ulicy Granicznej, głównie Granicznej. Ta ulica była w fatalnym stanie. Podjęliśmy decyzję o gruntownym remoncie tej ulicy z użyciem takich środków wzmacniających typu siatka metalowa i ulica jest zrobiona. Proszę po- popatrzeć na park. Zobaczcie Państwo, są porobione nasadzenia, ale tu będzie plac zabaw. Tam w głębi będzie fontanna i ten fioletowy budynek, który jest, my wyremontujemy lub damy komuś do wyremontowania z dzierżawą na dwadzieścia lat, po to, żeby tam prowadzić kawiarnię, bo boimy się, że kupno willy Foksal może potrwać jeszcze około półtora do dwóch lat, żeby przebywanie w mieście było autentyczną przyjemnością. Jeżeli do tego dorzucimy te stawy, park, alejki nowe, miejsca spacerowe, takie nowe przestrzenie publiczne, to myślę, że naprawdę będzie miło po Grodzisku pochodzić, że będzie gdzie pójść, że to wyzwoli również dużą aktywność, jeżeli chodzi o tworzenie nowych restauracji, jakichś e, obiektów takich o charakterze publicznym. Jest remontowana w tej chwili ta y, willa, która była kasynem przed wojną. Po drugiej stronie będzie budowany hotel, bardzo ładny, nowoczesny hotel przy Centrum Kultury. I to, co mówiliśmy, między parkiem a tymi stawami, na które pojedziemy za chwilę, chcemy zrobić chodnik i połączyć je taką alejką wzdłuż rzeki, żeby był to ciąg spacerowy między parkiem a stawami Goliana. Do tego miejsca będzie robiona ulica, także proszę wiedzieć, że w ramach, dodatkowo musimy to zlecić, ale w ramach tego całego przedsięwzięcia zrobimy również tą ulicę. Cały ten teren jest uporządkowany. Bardzo nam zależało na tym, żeby zarówno radnym, jak i przedstawicielom mediów pokazać to, co się dzieje, a dzięki temu, że mamy możliwość nagrywania, to również bardzo chcemy pokazać Państwu, czyli tym, za podatki, których możemy to robić. Także myślę, że to, co zobaczyliście, jest rzeczywiście imponujące i będzie sprawiało wiele radości naszym mieszkańcom, czyli i Wam. I dlatego Wam serdecznie dziękuję za to, że regularnie płacicie podatki, że nie musicie przychodzić, nie przychodzicie do nas, żeby umorzyć i dzięki temu mamy z czego to robić.